Siema, dziś pokażę Wam, jak wykorzystać ukrytą moc karty graficznej, yy, która przyda nam się na przykład po, podczas renderowania filmów, obrabiania filmów bądź yy, konwertowania filmów. Yy, pokażę to na przykładzie mojej karty graficznej Nvidia GeForce G T X pięćset sześćdziesiąt. Sprawdzimy, czy karta graficzna jest szybsza od procesora i o ile. Yy, Ka- karty A T I Radeon też posiadają taką funkcję. Niestety nie posiadam takiej karty, więc nie będę mógł Wam jej zademonstrować. Ale działa to na tej samej zasadzie. Jeżeli macie kartę Nvidia, musi ona wspierać technologię CUDA. Są to karty bodajże od serii dwieście do pięćset, czyli na przykład G T X czterysta sześćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt i tak dalej. Yy, Posłużymy się w tym celu programem Adobe Premiere Pro oraz konwerterem WinAVI Video Converter. Będziemy konwertować pliki A V C H D, które wymagają dużej mocy obliczeniowej. Dzięki temu poradnikowi będziecie mogli przyspieszyć swoje produkcje wideo, konwersje, oszczędzać czas i przy-, mieć po prostu wydajniejszy, wydajniejszą pracę z danym programem, który wspiera technologię CUDA. Ja polecam Adobe Premiere Pro do tego celu, ponieważ na tym będzie się skupiał nasz poradnik. No i jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, będziecie mogli pisać w komentarzach, na spryciarzach bądź na YouTube, na prywatną wiadomość na spryciarzach bądź na YouTube, bądź na mój numer gadu gadu. To już zależy od Was. Zapraszam też na mój kanał na YouTube. Tam znajdują się wcześniejsze poradniki. Jeżeli ma-, jest, subskrybujecie mnie, to będziecie mieli dostęp wcześniej do tego poradnika, niż pojawi się on na spryciarzach. Więc klip nagrany dla spryciarze kropka p l. Zapraszam.
Siema, w tym poradniku pokażę Wam, jak wykorzystać ukrytą moc karty graficznej w zastosowaniach filmowych i nie tylko. Na początek komputer wyposażony jest w kartę graficzną Nvidia GeForce G T X pięćset sześćdziesiąt. Taktowanie rdzenia wynosi osiemset dziesięć megaherców, posiada trzysta trzydzieści sześć shaderów pracujących z częstotliwością tysiąc sześćset dwadzieścia megaherców i obsługuje technologię CUDA. Z kolei procesor to A M D Athlon X cztery sześćset dwadzieścia, czterordzeniowy taktowany zegarem dwa i sześć gigaherca. Zestaw dopełnia cztery gigabajty pamięci RAM pracujących z częstotliwością tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherce. Do celów użyjemy Adobe Premiere Pro w wersji C S pięć. Na początek będziemy musieli włączyć renderowanie przez kartę graficzną. W tym celu wpisujemy G P U i odpalamy G P U Sniffer.
Niestety u mnie okienko się zamyka, więc muszę sobie to skopiować. Nasza karta, musimy przypisać nazwę karty GeForce G T X pięćset sześćdziesiąt. Jeżeli nasza karta posiada mniej niż siedemset sześćdziesiąt osiem megabajtów pamięci dostępnej, nie zadziała. Jeżeli jest powyżej, yy, zadziała. W tym celu przechodzimy do naszego folderu, gdzie mamy zainstalowany nasz program i wpisujemy CUDA. I otwieramy. Teraz wpisujemy nazwę naszej karty graficznej. Zapisujemy plik. Teraz odpalamy nasz program. Do celu użyjemy plików A V C H D w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Na początek wyłączymy renderowanie przez kartę graficzną i otwieramy nasze pliki. Na sam początek sprawdzamy, czy nasz procesor odtwarza płynnie pliki. Jak widać, pliki są płynnie odtwarzane. Teraz zrobimy korekcję kolorów.
Teraz sprawdzimy, czy nasz procesor obsłuży korekcję kolorów w czasie rzeczywistym plików A V C H D w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Odtwarzamy i jak widać, podgląd nie jest płynny. Procesor jest praktycznie w stu procentach obciążony. Teraz użyjmy akceleracji naszej karty graficznej. Klikamy Projekt, Project Settings, General i wybieramy naszą kartę graficzną. Klikamy OK, kasujemy podgląd, który wcześniej był utworzony przez procesor i robimy to samo. Jak widać, podgląd odtwarzany jest całkowicie płynnie. Procesor jest obciążony, ale nie w znacznym stopniu. Nasza karta graficzna przyjęła większość obciążenia z procesora, dzięki czemu podgląd jest odtwarzany płynnie. Nasza karta graficzna może też nam pomóc przy renderowaniu końcowego klipu wideo. W tym celu wyłączyłem akcelerację G P U, użyjmy samego procesora i porównamy czasy, z jakim klip zostanie wyrenderowany. Jak widzimy, procesor pracuje pełną parą. Obciążenie procesora wynosi sto procent.
Jak widać, renderowanie bez akceleracji zakończyło się po ponad piętnastu minutach. Teraz sprawdzimy, jak wygląda sprawa z akceleracją G P U. Wchodzimy do projektu i ustawiamy akcelerację G P U. Usuwamy podgląd i renderujemy ponownie ten sam plik z takimi samymi ustawieniami. Jak widać, czas renderingu zaczął się praktycznie od dwóch minut w akceleracji C P U od piętnastu minut. Sprawdźmy zużycie G P U. Zużycie G P U wynosi około dwadzieścia procent, ale widać, dzięki naszej karcie graficznej przyspieszamy sobie znacznie postprodukcję naszego klipu. Renderowanie zakończyło się po około dwóch minutach. Teraz sprawdzimy, jak G P U pomaga w konwertowaniu filmów w innym programie do tego celu przeznaczonym. Użyjemy w tym celu WinAVI Video Converter. Przekonwertujemy nasz plik, lecz na razie wyłączymy akcelerację G P U. Ustawimy na auto za pomocą kodeka H dwa sześć cztery i klikamy Start. Konwertowanie nadal trwa. Zostało w tym celu około minuty i trzydziestu sekund. Bez włączonej akceleracji G P U. Teraz sprawdzimy, jak sprawa wygląda z akceleracją tego samego pliku. Ale tym razem włączymy akcelerację G P U. Ustawienia są na auto, kodek H dwa sześć cztery i klikamy Start.
Renderowanie przebiega od razu szybciej, schodzi do trzydziestu sekund, nawet krócej. Dzięki akceleracji G P U możemy przyspieszyć naszą pracę z komputerem i obrabianiem na przykład filmów. To samo tyczy się na przykład Sony Vegas w konwertowaniu filmów, dzięki czemu też możemy wrenderować szybciej nasz plik wideo. Dziękuję bardzo, poradnik nagrany dla portalu spryciarze kropka p l. Myślę, że Wam się spodoba i będziecie z tego korzystać. Dziękuję.